AI już dawno pokazało, że nie ogranicza się do generowania obrazków lub naśladowania głosów słynnych ludzi. To tak naprawdę zaawansowane narzędzie, które przy odpowiedniej konfiguracji potrafi znacznie usprawnić procesy produkcyjne, logistyczne, nawet kulinarne. Dzięki temu kursowi odczuwam większą świadomość tego, jakie korzyści, ale i zagrożenia niesie ze sobą sztuczna inteligencja. Wymaga ona ciągłej pracy, ciągłego ulepszania, aby cały czas mogła realizować założone przez nas zadania. Zmienił również spojrzenie na oczekiwania potencjalnych pracodawców na rynku pracy. Tego, co mogą oczekiwać albo jak należy przygotować się do projektu. W końcu też zachęcił mnie do pragmatycznego zastosowania AI w pracy zawodowej, ponieważ cały czas ta technologia jest rozwijana, jest finansowana, jej potencjał cały czas rośnie i myślę, że w przyszłości może się przyczynić do znacznych usprawnień w wielu organizacjach. Jeśli chodzi o aspiracje, chciałbym znaleźć zastosowanie nowych technologii i niestandardowych rozwiązań w międzynarodowej firmie wspierającej pracowników w myśleniu out of the box, korzystającej z efektu różnorodności pracowników, wielokulturowości zespołu. W mojej opinii różnorodność zespołu jest jego największą siłą. Przykładami takich nowych technologii mógłbym podać wykorzystanie AI jako narzędzia do self-developmentu dla pracowników w postaci przykładowo interaktywnych szkoleń, które zwiększyłyby w ten sposób ich dostępność albo przystępność oraz usprawnienie już istniejących koncepcji, takich jak Lean Management, Quality Management lub nawet bardziej sprecyzowanych narzędzi, takich jak 5S, dzięki możliwościom oraz funkcjom AI, takim jak kontrola, jak predykcja. Wartością tego kursu jest poszerzenie obszarów, w których AI ma zastosowanie. AI już dawno pokazało, że nie ogranicza się do generowania obrazków lub naśladowania głosów słynnych ludzi. To tak naprawdę zaawansowane narzędzie, które przy odpowiedniej konfiguracji potrafi znacznie usprawnić procesy produkcyjne, logistyczne, nawet kulinarne. Innym fascynującym aspektem jest potencjał zastosowania, jaki posiada sztuczna inteligencja w życiu codziennym i w biznesie. Często ludzie nawet nie zdają sobie sprawy z tego, że coś może być na niej oparte, a tak naprawdę AI od dłuższego czasu już funkcjonuje w naszym świecie i jest momentami niezauważalne dla nas.
W kursie Elephant AI najbardziej podoba mi się animacja słonia biegnącego w różowych kaloszach po sawannie. Gdy tylko pojawiał się na ekranie, wiedziałem, że czas na intensywną naukę. A tak na poważnie, bardzo podoba mi się przystępny sposób tłumaczenia względnie trudnych zagadnień. AI na początku kojarzył mi się wyłącznie ze skomplikowanym kodowaniem, komputerami kwantowymi, a w najlepszym przypadku z postaciami z filmu. Ten kurs z miejsca pokazuje to, jak AI działa w naszym świecie. To, w jaki sposób system poszukuje odpowiedzi na zadane przez nas pytanie, albo co jest potrzebne do wdrożenia takiego systemu w firmie. Dzięki nawiązaniu do kultury masowej oraz przykładów z życia wziętych dosłownie, jest przystępny dla osób, które może nawet nigdy nie miały do czynienia z zagadnieniami technicznymi. Międzynarodowe grono wykładowców, otwarta atmosfera tak naprawdę bardzo zachęcają do nauki. Moim hobby są nowe technologie oraz ich praktyczne zastosowanie w biznesie. Interesuję się również kulturami Dalekiego Wschodu i od około 2 lat uczę się języka japońskiego. Nazywam się Krzysztof Sowiński. Jestem tegorocznym absolwentem dwóch kierunków uniwersyteckich na uczelni WSB Merito w Poznaniu, inżynierii zarządzania oraz zarządzanie zasobami ludzkimi. W ramach praktyk studenckich oraz codziennej pracy pracuję w firmie logistycznej.